No dzień dobry, pani Grażynko, standardowo podać świeży chlebek i masełko. Nie, nie, dzisiaj wyjątkowo będzie litr mleka, poproszę dziesięć jajek, ale tych, tych swojskich i kilo cukru. Gości mam, będę piekła placka z owocami. A no pewno, to nawet bez dyskusji, jak goście przyjeżdżają, to trzeba czymś poczęstować. Wie pani co, ja tak szłam do sklepu i pomyślałam, że ja dawno Jolki nie widziałam ani na wsi, ani ostatnio w kościele. Co się z nią dzieje? Pani Grażynko, to pani nie słyszała? Matko Bosko, co jej się stało? Choróbsko jakieś? Tak, stało się. Na łeb upadła. Wie pani co, ja nie chcę plotkować, bo to nie jest moja sprawa. Ale ona pojechała na jakieś szkolenie do Warszawy i tam poznała bogatego biznesmena. Wie pani, jak to jest? Dolary w oczach, mamona, nowy samochód, mieszkanie w stolicy. No i rachciach, ile tu trzeba? Zapomniała szybko, że ma męża i dwójkę dzieci. Co też pani opowiada? No normalnie mi się wierzyć nie chce. No powiem pani, tak mi szkoda tego Janka i tych dzieci, naprawdę taka fajna rodzina. A ta pojechała do tej Warszawy, odbiło jej, ona za dużo się naoglądała tych filmów amerykańskich. No a co z ich chałupą? Przecież niedawno co wybudowali się. Słuchaj no pani, ale ja coś pani powiem w tajemnicy. Wczoraj była u mnie młoda Zielińska i ona powiedziała, że Jolka już ponoć złożyła papiery rozwodowe, ale jest na tyle bezczelna, że dosyć, że swojego chłopa zdradziła, to jeszcze chce kasy za połowę chałupy i działkę. Jezu święty, wie pani co? Przypomniało mi się, że mój Zdzichu mi mówił, że za miesiąc jedzie do Warszawy na jakieś szkolenie. A co pani? Pani też taka głupia będzie i swojego chłopa do Warszawy wyśle, żeby jakaś młoda siksa się zakręciła, cyca mu pokaże, dupą zakręci i tyle pani swojego chłopa zobaczy. Mi to nawet by do głowy nie przyszło. No widać, że za mało pani ogląda trudnych spraw. Wie pani co, ma pani rację. Ja wrócę zaraz do domu, to ja staremu powiem, że do dupy pojedzie, a nie do Warszawy. Jak to dobrze, że człowiek rozmawia, tyle można się dowiedzieć ważnych rzeczy. I bardzo dobrze, nie ma co ryzykować. A za zakupki razem będzie trzy dyszki.